Jak mała firma działająca lokalnie może stać się jednym z największych producentów w Polsce? To proste. Jest to owoc pasji, wizji i ciężkiej pracy jej założycieli. Obecnie PRONAR jest wiodącym producentem maszyn i urządzeń rolniczych, elementów pneumatycznych i hydraulicznych, burt i osi oraz jednym z największych na świecie producentów kół do maszyn rolniczych i budowlanych. Znakomita znajomość rynku, nienaganne relacje z klientami oraz doświadczenie pozwalają firmie PRONAR precyzyjnie określić przyszły popyt na jej produkty. PRONAR jest zdobywcą wielu prestiżowych nagród, między innymi Superfirmy dwa tysiące dwanaście, Perły Polskiej Gospodarki, Orły Agrobiznesu dwa tysiące czternaście. PRONAR powstał w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Dziewięć lat później działalność w ramach firmy rozpoczął Wydział Kół Tarczowych, a rok później Wydział Pneumatyki i Hydrauliki. W roku dwa tysiące pierwszym firma dołączyła do liderów rynku europejskiego, wprowadzając normę I S O dziewięć tysięcy jeden dwa tysiące. W roku dwa tysiące siódmym w firmie wprowadzono S A P. Od roku dwa tysiące siódmego firma co trzy lata uruchamia nową fabrykę. PRONAR posiada nowoczesne obiekty w wielu miejscach województwa podlaskiego. Produkty z narwi, narewki, strabli i siemiatycz wyróżniają się wysoką jakością, solidnością, wytrzymałością i kompatybilnością ze standardami rynkowymi. Utrzymanie konkurencyjnych cen jest możliwe dzięki wykorzystaniu najnowszej techniki produkcyjnej. PRONAR stanowi doskonały przykład przełożenia konsekwencji w działaniu na skalę produkcji. Od drobnej działalności w województwie podlaskim do dużej firmy o globalnym zasięgu. W dwa tysiące drugim roku firma zatrudniała czterystu pracowników. Liczba ta zwiększy się pięciokrotnie, do niemal dwóch tysięcy pracowników. Miesięczna produkcja Pronaru liczona jest w milionach sztuk. Sześć fabryk zajmuje powierzchnię niemal stu piętnastu tysięcy metrów kwadratowych, co odpowiada powierzchni sześćdziesięciu dwóch boisk piłkarskich. Dla zarządu firmy innowacja i wydajność produkcji są kwestią najwyższej wagi, czego rezultatem są inwestycje o nieustannie zwiększającej się skali. Obecnie PRONAR oferuje ponad cztery tysiące różnych produktów, w tym wiele wersji przyczep rolniczych, samochodowych i traktorów.
PRONAR zajmuje się również produkcją i sprzedażą maszyn do użytku miejskiego, leśnego, melioracyjnego, konstrukcyjnego i do robót drogowych. Od kilku lat PRONAR zajmuje się inną działalnością handlową, w tym hurtową sprzedażą gazu, siecią stacji paliwowych, a także hurtem metalurgicznym dla polskich i zagranicznych odbiorców. Rzetelność, wytrzymałość produktów, najwyższa jakość, elastyczność. Te walory są podstawą reputacji Pronaru. Sukces firmy z Narwi jest prostą konsekwencją profesjonalizmu i zaangażowania kierowników i pracowników, a także ekologicznego podejścia. PRONAR jest nowoczesną i odpowiedzialną firmą. W swoich działaniach PRONAR dużo uwagi poświęca ochronie środowiska, zawsze kierując się mottem technika dla natury. PRONAR jest największym pracodawcą w województwie podlaskim. Produkty firmy służą ludziom na całym świecie i pracują w najcięższych warunkach.